Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
Cześć Olena.
Hejo.
Olena znów na kanale, bo znowu będziemy rozmawiać na tematy muzyczne. Obiecałyśmy Wam kiedyś, że porozmawiamy też o alternatywnej edukacji do edukacji muzycznej i to poniekąd dzisiaj uczynimy. Nie będziemy rozmawiać o takich metodach stricte, tylko zaproponowałam Olenie, żebyśmy porozmawiały szerzej, czyli co to znaczy dobrze uczyć się muzyki albo nauczać muzyki, jeśli jesteście nauczycielami i na przykład chcecie coś pokminić na ten temat dziś, ale też co to znaczy dobry nauczyciel muzyki i jak takiego znaleźć. Szkoła muzyczna nie jest dla wszystkich. To jest już pewien vibe, to jest już pewien kierunek.
No przynajmniej tak szkoła muzyczna, którą znamy, która gotuje profesjonalistów.
Ta, tak. Tak jest. I ona się tam idzie w jakimś kierunku i w sumie chwała jej za to, bo jeżeli mamy wyprodukować wirtuoza, no to musi to się wiązać z jakimś treningiem, z jakimś stylem pracy. Ale muzyka jest dla wszystkich. I muzykowanie, i granie na instrumentach jest dla wszystkich. Więc dzisiaj chciałybyśmy porozmawiać o tym, co jeżeli nie szkoła muzyczna, ale na przykład posyłamy dziecko na naukę gry na fortepianie, czy na naukę gry na skrzypcach, perkusji. I teraz skąd mamy wiedzieć, czy to, co się tam teraz dzieje z tym nauczycielem, no bo fajny ziomek ma na imię Paweł i uczy dziecko na klarnecie. Jest super, nie? Albo jest fajna pani Angelika i uczy dziecko na perkusji. I teraz to dziecko na przykład nie chce chodzić, albo chce chodzić, albo, albo coś tam. I teraz jak my, jako dorośli, mamy to wspierać, mamy pomóc i jakby czego mamy szukać, jeśli nie szkoła muzyczna, gdzie po prostu oddajemy dziecko i się nie przejmujemy. Jaka taka pierwsza rzecz ci przychodzi do głowy, kiedy myślisz sobie dobry nauczyciel muzyki?
No nie ma jednej rzeczy, ponieważ zawsze dobry nauczyciel to jest połączenie wielu rzeczy i to nie da się wydzielić czegoś jednego, podkreślić czegoś jednego, bo to będzie zawsze nie dobry nauczyciel wciąż, będzie dobry w czymś, tak, ale ta, ten bilans, właśnie ta proporcja będzie niezachowana i to już będzie, coś będzie nie tak.
Mhm. Tak, nie w proporcji. Mhm.
Więc to jest połączenie oczywiście, że mega dobrego profesjonalizmu, czyli sam uczy-, nauczyciel musi umieć ten zawód, w którego uczy. I często się zdarza, to jest do, bardzo ciężkie, że dobry pianista, na przykład wirtuozo, muzyk generalnie nie zawsze jest dobrym nauczycielem.
Mhm. Mhm.
I czasami odwrotnie.
No to to są w sumie dwa wątki.
Czasami odwrotnie, ale też rzadziej wydarza się, że dobry nauczy-, nauczyciel nie umie po-, posługiwać się instrumentem, ale może dobrze nauczyć.
Mhm.
Nie znam takich przypadków. Zakładam, że mogą takie przypadki wydarzyć się jako pewne wyjątki.
Mhm. Raczej jako pewien rodzaj przekazania pewnej pasji, takiego rozbudzenia, że...
Tak, może zapalić, tak, ale nie nauczyć grać na instrumencie, tak, że miłości do muzyki jak najbardziej, grania na instrumencie już nie, no bo e, znam przypadki, że e, ludzie chodzą do nauczycieli, wszystko super, ale ten nauczyciel nawet żadnego razu nie usiadł i nie zagrał, co dla mnie jest what, jakby to jest bardzo dziwna rzecz.
Mhm. Mhm. Totalnie się zgadzam.
E,
To ja tylko tutaj usystematyzuję pewną rzecz, mianowicie, że my skupiamy się teraz na takiej sytuacji, że dziecko ma już pięć, sześć, siedem lat.
mhm.
Albo jesteśmy dorośli i szukamy fajnego nauczyciela i po prostu chcemy sobie pomuzykować.
Dokładnie.
Dlatego, że te wszystkie inne rzeczy, o których rozmawiamy, te wcześniejsze, możemy też o tym porozmawiać dzisiaj, może, może ten wątek się przewinie. Co to znaczy dobry nauczyciel wcześniej? Tylko pytanie zawsze brzmi, czy my potrzebujemy nauczyciela osobnego, czy tym nauczycielem jest rodzic? I my raczej wyjdziemy z założenia pewnie, że tym nauczycielem wcześniej jest rodzic i nawet taki rodzic, który po prostu kocha muzykę, ale się na niej nie zna, wtedy działa. Albo taki rodzic, który no, nie, nie, nie za bardzo kocha muzykę, bo nikt nie rozpalił w nim tego uczucia, ale wie, że to jest mega ważne, więc chciałby coś zrobić. Też działa, bo, bo wtedy ważne jest to, żeby po prostu to robić z dzieckiem. Ale to jest inny odcinek, bardziej pomelodiowy, zapraszamy na kanał Pomelody, tam idźcie, doszkolcie się i w ogóle. Natomiast dzisiaj chcemy pogadać o tym, no dobra, no ale teraz jest, dziecko jest starsze i naprawdę chcemy je oddać w ręce profesjonalistów. I nie jest profesjonalistą osoba, która nigdy nie zagrała dziecku na instrumencie, nie?
No właśnie. Totalnie nie. Mało tego, e, mi się nie podoba sytuacja, kiedy dziecko przychodzi na zajęcie i od samego pierwszego zajęcia ono zaczyna coś tam grać, jeszcze po raz pierwszy widząc ten instrument.
Mhm.
E, nie rozumiem tego, zawsze jakby uważałam, że jak do mnie przychodzili na przykład dzieci na zajęcia, to jest takie naturalne pokazać mu ten instrument ze środka, z czego on się składa, zagrać mu wszystkie różne rodzaje muzyki, które można z tego zagrać, zobaczyć, co mu się podoba, co mu się nie podoba, z-, dać mu od razu do grania dwie nuty i zagrać jakiś akompaniament, żeby ono się poczuło wkręcone w proces i ono czuje, o, już gram, pierwsze zajęcie.
Mhm. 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 Wprowadzić w ten świat. Mhm. Mhm.
Ja miałam takiego ucznia kiedyś, e, i on przyszedł do mnie, pierwsze zajęcie, siedem lat dziecko, przychodzi i mówi, e, chciałbym zagrać y, Moonlight Sonata, bo mi się bardzo podoba.
Mhm. Mhm.
No i oczywiście mówię, super, oczywiście, siadamy i gramy. No i ja mówię, pokazałam, tak, i on grał, wiesz, jakieś tam proste rzeczy, nawet jednym paluszkiem najpierw.
Du, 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 du. Super. Tim, ty, tim.
I on już, wiecie, taki zapalony przychodził do mnie codziennie, słuchajcie, i po szkole taki, a możemy dzisiaj pograć? Wiem, że dzisiaj nie są moje zajęcia, ale chciałbym pograć. To było mega, mega słodkie.
Mm. Mhm.
I później, wiecie, ja myślałam, że to dziecko będzie po prostu jakimś genialnym pianistą, bo on tak chciał grać non-stop, że ja nigdy w życiu nie miałam czegoś <laughs> takiego po prostu.
Mhm. Takiej zajawki, no.
Nigdy w życiu.
Ja też nie.
A on po prostu, wiecie, przychodził sam, no siedmioletnie dziecko, no serio. I e, po roku, jak za, przestałam z nim grać i on przeszedł do mojej nauczycielki, nauczycielki byłej z fortepianu, ona z nim grała, a starsza pani, wykształcona dziesięć tysięcy razy, doświadczenie siedemdziesiąt lat, wiecie, no po prostu pani profesor.
Mhm.
E, I mm, Spotkałam go z jego matką i on podbiegł do mnie, coś tam, coś tam, mówię, no coś tam, co tam grasz? A on mówi, że już nie gra, już nie gra, już nie gra. Jak? How? Jak, jak wiecie, to jest, to jest właśnie to, że dobry nauczyciel nie może zabić miłości dziecka i tego potencjału naturalnego, który dziecko ma.
How come? How come? Mhm. Mhm. Mhm.
To jest jedna strona. No a druga strona też jest taka, że mm, nie jest to zawsze mega przyjemność, nie? Granie na instrumencie.
Tak, i o tym pogadamy, o tym, jak wspierać dziecko w tym, że to jednak jest żmudna orka na ugorze.
Mhm.
No i powiedzmy to sobie wprost.
No bo powiedziałaś na początku, że nie chce chodzić, nie? Że jak nie chce chodzić, co robić?
Tak, no to jeszcze, za, tak, dojdziemy do tego wątku, ale ja chciałam tylko jeszcze dopowiedzieć jedną rzecz do tego, bo to jest bardzo ciekawe, ale nawet szersze i wydaje mi się, że warto poświęcić temu jeszcze chwilę, że mm, o tym, że mówiłaś, że chciałabyś pokazać cały świat dziecku, to jest pierwsze, cały świat dźwiękowy.
Mhm.
I ja myślę, że to jest mega ważne, dlatego że to wynika z mm, pewnego niezrozumienia to, tego, czy, czy, czym jest gra na instrumencie. To znaczy, jeżeli przychodzisz do nauczyciela, który chce osiągnąć taki stopień, w którym dziecko zagra jakiś utwór, to nie o to, nie o to chodzi w muzyce. Nie o to chodzi w muzyce, żebyśmy my wzięli utwór na tapet, wy, wgrali go w nasze palce i wtedy to już jest to, nie? I ja bym bardzo powstrzymywała, albo też wręcz odwrotnie, zachęcała rodziców do tego, żeby nie być nastawionym na efekt. Czyli nie być nastawionym na to, że jeżeli posyłamy dziecko we wrześniu, to znaczy, że już kolędy z nami zagra w, w, w Boże Narodzenie.
Tak.
Bo to, bo to jest właśnie, to jest ten błąd, w który wchodzimy.
Mhm.
Bo, bo nauczyciel też ma, czuje presję, szczególnie na prywatnych zajęciach, gdzie rodzic płaci mu pięćdziesiąt złotych czy ileś tam, ile brałaś?
Nie pamiętam, było dawno temu. Hm.
No to załóżmy, e, za godzinę i on jakby, on ma, czuje presję, że on musi też spełnić oczekiwania rodziców, którzy mu płacą, żeby e, to dziecko coś zagrało, bo przestanie chodzić, jak nic nie zagra. I to jest bardzo przykre, e, zaciśniające się koło, spirala, dlatego że do, tr- prowadzi tylko do zniechęcenia.
Mhm.
Jeżeli my będziemy chcieli tylko y, o-, osiągnąć efekt, chyba że, no i właśnie teraz, jakby druga strona tego, co powiedziałaś, czyli o tym, że dziecko bardzo chce.
No tak.
Chyba że jest taki przypadek, kiedy, ale on się rzadko zdarza, że dziecko chce, chociaż czasem jest tak, że jakąś piosenkę z radia dzieci chcą zagrać, bo kochają tam Jennifer Lopez.
No właśnie, dzieci zawsze mają coś, co chcą zagrać. To jest ciekawe, że trzeba im dać taką możliwość, nie? Najgorzej, najgorsze, co możemy zrobić, to powiedzieć nie, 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 bo teraz program jest taki pierwsza klasa, hej, hej, to nie masz.
Nie, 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 Bacha, Bacha będziemy grać. Mhm.
Ja naprawdę miałam zawsze, że chciałam coś zagrać, ale program mówi mi, że mam tak grać i tyle.
Ja też. Ja to samo.
I nic nie mogę. I po prostu...
W szkole muzycznej w ogóle tak jest, że pani profesor, a moglibyśmy zagrać w tym roku, bo ja to już Chopina bym chciała zagrać.
<gasps> Szok.
Chopin to jest dopiero któraś klasa. Albo, albo byśmy zagrali takiego Rachmaninowa. Nie, bo na egzaminie w tym roku nie ma etiud.
Nie.
Aha, okej.
O nie, to jest najgorsza rzecz.
Okay.
I ty jesteś taki zmuszony do grania tego samego tak naprawdę cały czas, bo ten program się nie różni za bardzo. Masz program czterdziestominutowy zazwyczaj, który jest taki sam cały czas, że nie wiem, preludium, fuga, Bacha, wielka forma, mała forma, etiudka i to...
Tak, coś tam, etiudka. Mhm.
<laughs>
Myślę sobie jeszcze o takiej rzeczy, czyli nie nastawienie na um, efekt, tylko na proces, na, na jakość tego procesu, na właśnie takie wchodzenie głębiej w świat.
Efekt szybki. Mhm.
Dlaczego? Że jeżeli y, okaże się, że na lekcji, za którą płacicie ciężki pieniądz, przez dziesięć minut nauczyciel słuchał czegoś z dzieckiem, zanim z nim grać, to nie, że co ja za to płacę i wymagam, nie słyszę uderzeń <laughs> w tę klawiaturę, tylko że to znaczy, że ten człowiek może mieć jakąś myśl za tym i to jest super. Szczególnie jeżeli my jako rodzice nie jesteśmy muzykami, czy bo dopiero my jako dorośli wchodzimy w świat muzyki, to nauczyciel, który nam pokaże głębsze wejście, a nie tylko pokaże nam, jak rozszyfrować te nuty, czy gdzie sobie chwycić, żeby zagrać trin, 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 trin. To, to, to znaczy, to, to jest moim zdaniem dobry znak, że to jest spoko nauczyciel.
Tak.
I z tym łączy się jeszcze jedna rzecz, mogę powiedzieć?
Mm. Mhm.
E, improwizacja. To znaczy, jeżeli nauczyciel pozwala nam e, albo naszym dzieciom pograć coś samemu, to wow, jaki to jest dobry nauczyciel, nie?
Mhm.
W sensie to znaczy, że on rozumie pewną myśl, e, jaka kryje się za uczeniem się w szkole muzycznej, że w szkole muzycznej my uczymy się recytować czyjeś utwory, czyli uczymy się wiersza na pamięć. I to, by, to może być przepiękny wiersz, to może być przepiękny wiersz Goethego, który na, dotyka trzewi, tylko że to nie jest nasz wiersz, to jest wiersz Goethego. I muzyka nie służy tylko temu, żeby odtwarzać piękną poezję, ale służy też temu, żeby wyprodukować własną myśl tym językiem.
Mhm.
I myślę, że to jest to, co w ogóle dzieci najbardziej, nawet nie, że korci czy tam nęci, one to najbardziej rozumieją. One nie rozumieją, że one mają mówić wierszem czyimś. One rozumieją, że one mają same coś powiedzieć, więc kiedy one podchodzą do instrumentu, one chcą mówić same. I w nagle zrobienie takiego bang! Nie będziesz mówił, co myślisz. Nic mnie nie obchodzi, co myślisz. Masz mi tu mówić, co myśli Chopin.
Tak.
To jest y, naprawdę niezrozumiałe dla dzieci.
A niestety w szkole takiej klasycznej to się dzieje, znaczy nawet nie w szkole, nawet dalej, w liceum, akademii muzycznej. Wykształcenie klasyczne generalnie jest takie, że cię mega ogranicza. Improwizacja, no możesz tam pograć sobie, no ale tak co, na weselach <laughs> byś chciał grać czy co?
<laughs> O co ci chodzi?
Serio. Jeszcze jest, jak jesteś na kompozycji, coś zupełnie innego, bo masz prawo do tego, żeby komponować, a jak tak sobie grasz tam na pianinku jakieś tam podkładziki pod jakieś piosenki, no to serio troszkę słabo to wygląda, bo powinniesz grać dziesięć godzin jednego tego Bacha niech będzie.
To co ty się wygłupiasz? Bacha.
Ciężko to jest wielkie wyzwanie znaleźć takiego nauczyciela, bo no niestety, ale y, dużo ludzi nie umie. Ja na przykład nie umiem improwizować tak jazzowo przynajmniej. Y,
Ale jazzowo, improwizacja nie musi być tylko jazzowa, to nie muszą być tylko funty, które mają więcej cyferek niż literek.
no tak.
Tu raczej chodzi mi o to, że ym, to łączy się cały czas z wątkiem tego, że sam ten ym, nauczyciel musi być muzykiem pasjonatem. I to jest chyba klucz.
Tak. Tak, i to jest coś, wiecie, widzicie człowieka, on kocha to, widzicie swoje dziecko, które wychodzi z tej lekcji, po prostu taki Wow, ale super!
Mhm. Mhm.
I e, nie będzie tak zawsze oczywiście, bo...
O to chodzi, że teraz nie chodzi o wpadnięcie w pułapkę tego, że zawsze ma być super hype. W ogóle tego nie mówimy i wierzcie nam, że je, kiedy o tym gadamy, to naprawdę z-, z-, ca-, czujemy ciężar też sportu w muzyce, czyli tego, że nic się nie osiągnie bez powtórzeń, bez ćwiczeń, bez orki, tak.
No tak.
bez niepoddawania się, bez robienia błędów i tak dalej, i tak dalej. I jakby mu-, ja kocham to, że muzyka jest sportem <laughs> i kocham to, że tam po prostu liczy się systematyczność, liczy się właśnie ta wytrwałość, dyscyplina.
Mhm. Dyscyplina.
To jest, to jest jeden z powodów, dla, dlaczego uważam, że muzyka jest niesamowita, bo jest właśnie zderzeniem takiej wolnej ekspresji z takim prawdziwym, y, nauką o życiu, czyli że no trzeba.
Tak.
Trzeba, po prostu trzeba.
Tak, no i to jest ogromny wysiłek, wysiłek dla dziecka, dla nauczyciela, dla rodzica, żeby to wszystko wytrzymać, żeby nie powiedzieć w jakimś momencie, ej, weź dobrze, zamknij to, ten fortepian, idź, pobaw się, czy coś tam, bo to nie ma sensu.
Bo to nie ma sensu, nie?
To też zależy od waszego zaangażowania, bo nauczyciel nauczycielem, on jest godzinę z waszym dzieckiem, a wy jesteście z nim cały czas i to jakby zostaje na całe życie, więc wasze podejście, jesteście zmęczeni wieczorem, on przychodzi, coś ma pograć, o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt mu się zachciało. No kurde, no dziesięć minut można wytrzymać i wesprzeć to dziecko w jego um, chęci, która wydarzy się rzadko, ponieważ to jest ciężka praca i trzeba będzie to po prostu non stop robić.
Mhm.
Um,
I tak sobie myślę też o tym, że właśnie to oznacza, że nie, ka- nie po każdej lekcji dziecko musi być, albo człowiek musi być jakiś zhypowany. W sensie, jeżeli ja idę teraz na lekcję saksofonu, załóżmy, teraz po tych nagraniach, idę prosto na lekcję saksofonu, to ja już jestem dorosłym człowiekiem i mogę przepracować w sobie fakt, że to nie musi być przyjemne, że to będzie po prostu ktoś mi da wskazówki, jak mam poprawić te błędy, które popełniam. Tylko że nikt, dobry nauczyciel to jest ten, który będzie balansował na linii, że to jest cały czas błąd i tu błąd, i tam błąd, i tam błąd i nie będzie mówił o błędach, tylko będzie mówił o tych okazjach, no nie? I to jest trochę szklanka do połowy pełna, trochę do połowy pusta. W sensie to jest trochę kwestia spojrzenia na to, co robimy. Jeżeli robimy to po to, żeby osiągnąć, zagrać jakiś utwór, albo zagrać go, nie daj Boże, na jakiś konkurs, to będziemy ciągle nie doskakiwali do pewnej, do pewnego ideału, którego, który nie istnieje, ale gdzieś w naszej głowie jest.
mhm.
Ale jeżeli będziemy cały czas czuć, że to jest, to jest postęp i to jest postęp i każde nowe powtórzenie to jest postęp i każde nowe powtórzenie tej jednej linijki czy jednego taktu to jest tak naprawdę mo- moja praca y, pamięć, pamięci ręki czy pamięci oka. O każdą tą małą rzecz warto zawalczyć, no to to jest dobry nauczyciel, który to umie pokazać, a nie tylko pokazać, o nie, o panie, to jeszcze, to widać, że nie wyćwiczyłeś w ogóle tej etiudy, bo to w ogóle nawet w takim tempie się tego nie gra, nie?
Tak. Tak.
To jest żenada.
Tak, no i to jest taka e, mądrość tego człowieka, który ma uczyć dziecko, nie? Być zawsze między inspirującym e, człowiekiem, a tym, który mówi, no dobrze, dobrze, super, super, że tu tak fajnie ci wyszło, ale teraz tu jest źle i zróbmy coś z tym, ćwiczmy, masz.
Entuzjazmem. Tak. Mhm. Mhm. Tak. Albo...
To jest też jest bardzo, bardzo ważne, że umieć wytłumaczyć dziecku, nad czym i jak ono powinno pracować. I rzadko to się zdarza też, sens tego, bo mówię, a grasz, ma dziesięć godzin i nieważne co.
Prawda. Czyli sens. Tak, tak.
Ja na przykład tego totalnie nie rozumiałam.
Ćwicz, ale co?
No co, no pograłam pół godziny, już dalej nie chcę.
Mhm.
Po prostu nie mam chęci.
Mhm. Mhm.
I to już nic nie daje, bo y, zależy od sposobu uczenia się człowieka. Każdy człowiek też jest różny i wy też znacie swoje dziecko lepiej. I nauczyciel też powinien znać dziecko i mieć indywidualne podejście do tego e, kogoś, indywiduuma, e, ponieważ ktoś uczy się przez właśnie dziesięć godzin ćwiczenia, dla niego to jest dobra droga, musi tak robić, a ktoś uczy się za dwie godziny, dla niego to jest maks, więc i w te dwie godziny on musi mak- dużo rzeczy zrobić, bo już więcej nie będzie miało sensu, on będzie siedział i to, czy siedzi dwie czy dziesięć, dla tego dziecka nie będzie miało żadnego sensu.
Mhm. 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 Chociaż ja myślę, że to jest, jest tutaj taka mała obawa tego, że nauczyciel nie do końca jest od tego, żeby dziecko ćwiczyło, bo zajęcia nie są momentem, w którym dziecko ćwiczy, czy my ćwiczymy.
Więc...
E, zajęcia są momentem, w którym my się spotykamy z mistrzem, który ma nas popchnąć, znowu zainspirować lekko. I to jest, jeżeli dziecko wychodzi za, mm, zainspirowane, mm, zmotywowane do tego, żeby coś zrobić, to to jest dobry nauczyciel. Jeżeli wychodzi zdruzgotane i przerażone, i teraz nie powiedziałyśmy w ogóle o patologii, ale ja myślę, że jest moment, żeby powiedzieć o patologii. Niby każdy ją rozpoznaje, ale jednak, jeżeli dziecko się non-stop stresuje, jest przerażone lekcją, i teraz znam to z autopsji, ponieważ ja miałam boleści brzucha, boleści głowy, yy, żegnałam się w yy, korytarzu, pamiętam ten moment, w którym się przeżegnywałam.
A my tu. Same. Ja też. O.
Nie no, po prostu jakieś akcje, nie? Jeżeli takie rzeczy się dzieją, to coś jest nie tak. To, to, to nie jest okej.
Nie tak.
Tu nie chodzi nam o to, żeby o, no trudno, trzeba ćwiczyć.
Mhm.
Natomiast jeżeli dziecku się nie chce ćwiczyć, a teraz uwaga, do dwunastego roku życia, tak z punktu widzenia psychologii po prostu, dziecku się nie będzie chciało ćwiczyć. Ono nie będzie się samo znajdowało motywacji wewnętrznej, że tak, ale nieregularnie.
To jest normalne. Czasami tak, ale nieregularnie.
To nie będzie normalna rzecz taka jak dorosły, że nie chce mi się dzisiaj robić brzuszków, ale postanowiłam sobie w sercu pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, że będę robić codziennie brzuszki, więc się przemogę. Dziecko tego jeszcze nie ma i nie ma co od niego oczekiwać. Ale chodzi mi tylko o to, że te patologie takie, to jakby wyrzucamy teraz znowu przed nawias i wracamy do miejsca, w którym lekcja nie jest miejscem do ćwiczenia, ale jest miejscem do tego, żeby zrozumieć, dlaczego mam ćwiczyć.
Tak.
Czyli jeżeli na przykład nauczyciel mówi, ok, to jak za tydzień się spotkamy, to chciałbym, żebyś w sposób ciągły, bez przerwa- przerwania zagrał tą linijkę. No to to jest, to jest coś jasnego.
To jest normalne, tak. I pokazać, jak to zrobić też, bo przekazuje warsztat też.
Mhm.
To nie jest tak, że on mówi, tu masz tak włożyć serce, poczuj to.
Tak wiesz, tak poczuj to, nie?
To jest, wiecie, takimi abstrakcyjnymi terminami, co dziecku mówią, no super, zagrałaś tak samo, a on mówi, to teraz to było to. A ty myślisz, okej.
A ty... Aha, okej, czyli ściema.
I ja myślę, o ściema, że masakra. Yy, więc tak, inspiracja i dyscyplina i przekazywanie warsztatu, wszystko to w y, takim właśnie bilansie. A jeszcze chciałam powiedzieć przy okazji tej patologii, że czasami też rodzice przeginają w inną stronę i mają takie zbyt wygórowane oczekiwania do swoich dzieci. Ja pamiętam, kiedyś miałam taką uczennicę, która była tak masakrycznie zestresowana po jakimś tam innym nauczycielu, przyszła do mnie, że po prostu ona dotykała klawiszy i już zaczynała ryczeć. Tylko że wiecie, tak milcząco w środku, że nie leciało jej łzy, aaa, tylko że ona trzęsie się.
Mhm. Wsobnie. Mhm. Tak, tak. Tylko tak, no wiem.
Ona po prostu, wiesz, ja patrzę, ja patrzę na nią, mnie po prostu aż wszystko boli.
Połyka łzy. Mhm.
I ja mówię, okej, powoli, powoli otwieram.
Mhm.
Coś tam, wiesz, były takie momenty takiego, że udawało się jej, iskierki takiego luzu, ale dalej spięcie.
Mhm. Błysk, iskra, no.
Ja myślałam, no matko, no co się dzieje, czemu tak? Aż do momentu, kiedy nie przyszła do mnie jej matka i powiedziała, a co pani to z nią tak się bawi?
Mhm.
To ta nauczycielka to jak to krzyczała na nią normalnie, czemu pani na nią nie krzyczy?
Mhm.
Ja mówię, o, <laughs> okej.
Wow. <laughs> Grubo. Ruska szkoła.
O wow, no to, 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 to nie.
E, no to to nie, no to to nie. Po prostu nie. Jeżeli dziecko nie cierpi tego, co robi, no to coś jest nie tak. Ono...
E, tak, albo cierpi na tych zajęciach od tego, że nauczyciel krzyczy, bo jest taki zmobilizowany i chce, żeby to dziecko... No, I'm sorry, ale to nie jest przemoc. To jest...
No myślę, że właśnie tu jest, tu, tu jest ta różnica, że jeżeli dziecku jest ciężko, a no to welcome to our world, nie? W sensie to jest, to jest życie. Jest tu ciężko i jest ciężko wyćwiczyć coś, tak jak ciężko jest chodzić, uczyć się nowego języka, ćwiczyć i tak dalej. Natomiast jeżeli i ono jest ciężko, ale <laughs> okej, okay, jestem w stanie to zrobić. Jeżeli nie jest w stanie tego zrobić, bo ma jakieś reakcje stresowe, jakieś dramaty, no to to jest nie okej.
Mhm.
To jest po prostu nie okej.
Myślę jeszcze, że kolejna rzecz też um, o dobrym nauczycielu jest taka, że ten nauczyciel jest w zawodzie, on żyje w tym zawodzie, to nie jest człowiek oddzielony od świata, do którego przychodzisz, to jest takie, wiecie, osobne coś, a później idziesz do świata i w ogóle tak nie wiesz, co masz z tą muzyką robić.
Mhm.
I ja, mi się mega podoba przykład, jest izraelski muzyk, który wyćwiczył całe pokolenia muzyków jazzowych. I on, słuchajcie, zaczął grać siedemnaście, siedemnaście lat mając, co jest po prostu absolutnie niemożliwe dla szkoły klasycznej, gdzie ci mówią, no do siedemnastu to wszystko już umiesz, a jak nie umiesz, no to pff, do widzenia, to już jesteś niespełniony w zawodzie.
Mhm. Bardzo późno. Nie. Mhm. Mhm.
E, trochę tak, tak jak w sporcie właśnie, no, w takiej, no mówię o takiej klasycznej muzy- muzyce, gdzie uczestniczysz w konkursach, właśnie to jest taka droga.
Wirtuozowskiej. Mhm. Mhm.
E, no, a on zaczął o siedemnaście lat i on powiedział, że no, kilka tam lekcji minęło, przecież to jest cały system takiej edukacji totalnie alternatywnej, zupełnie to jest, tak się nie łączy z tym, co my przeżywaliśmy, znaczy generalnie co, na czym polega klasyczna edukacja. Ale słuchajcie, e, kilka lekcji pierwszych i on już idzie tam, dziesiąta lekcja, powiedzmy, grać w e, Tel Awiwie, w centrum, w jakimś kawiarni. E, ten nauczyciel organizuje społeczność, przychodzą ludzie i masz grać z ludźmi, dla ludzi, bo e, no, przekazujesz jakieś, jakąś ideę, to jest wszystko improwizacja.
Mhm. Mhm. Mhm.
To nie jest to, że on nauczył się jakiegoś utworu.
Mm. Ja mam ciarki na no jak słyszę, nie?
Więc sam. Ja miałam też ciarki, ja po prostu ryczałam na tym wywiadzie, mówię, co?
<laughs> Ja też. Ja jestem totalnie straumatyzowana jeszcze, że jeżeli mam mój organizm takie tak psychosomatyczne odruchy ma, to znaczy, że
Tak, ale to jest, wiecie, to, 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 to jest to, tak, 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 to, to jest, dla nas to jest tak jakby wielka strata czasu, uświadamiając sobie, e, ile czasu spędziliśmy po prostu nie, no źle.
źle.
Mhm.
Robiąc coś źle. Mhm.
I to też nie jest zawsze kwestia nauczyciela, tylko kwestia systemu, który jest taki, nauczyciel, który nie chce, są nauczyciele i w tym systemie, które są cudowne.
Nie, systemu, oczekiwań. Mhm.
Um,
Tak, ale ja właśnie na przykład miałam nauczycielkę od fortepianu, którą bardzo lubiłam. Ja ją lubiłam tak osobowościowo, fajnie się spędzało z nią czas, ona mi pozwalała grać fajne utwory, wyczuła mnie, miała takie, o, tobie się to spodoba i zagrajmy to.
mhm.
Ale na przykład taki jeden problem, który miałam, to było to, że ona właśnie nie była aktywnym muzykiem już.
Aha.
I to było naprawdę, wszystko mi się tam zgadzało, ale ten taki jedna rzecz, że ona mogła mieć takie paznokcie, nie? I jakby wiesz o tym, że ja mam paznokcie...
Uuu. Że ona nie gra i ty masz świadomość tego i myślisz, co za ściema?
Tak, że ona nie gra już, że, że, że czuję się tak lekko oszukana.
A.
W sensie ja wiem, że nie można mieć wszystkiego, <laughs> ale, ale no czujesz, że kurczę, no szkoda, bo nawet ja, ja chyba nie słyszałam jej grającej w ogóle.
Mhm. No wiem, ale... Mhm. Ja...
Ona oczywiście siadała raz na jakiś czas i mówię, dobrze, ja ci pokażę. Tak mnie tutaj zrzucała i grała, grała, ale tam tyk, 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 te, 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 te paznokcie ro, robiły dźwięki i masz takie...
Brzydotny to dźwięk, tak tego nie lubię.
Oj nie, no nie, tak bardzo bym chciała, żeby ona po prostu przy drugim fortepianie grała ze mną.
Mhm, mhm, mhm.
I to było, to było coś, tak, czego trochę żałowałam. E, ale jeszcze jeden wątek mi się przypomniał ciekawy może, co na sobie wypraktykowałam właśnie, że muzycy, którzy sami mieli bardzo mało problemów, byli wirtuozami. To znaczy takimi, są tacy ludzie, którzy są po prostu mega utalentowani do jakiegoś instrumentu szczególnie. I bardzo łatwo im wszystko szło, czyli coś, co my musimy wypracować, i technika, i technika, i lata, i godziny ćwiczeń. Oni mi to mieli. E, oni są z reguły gorszymi nauczycielami, w sensie takich technicznych rzeczy, dlatego że oni nie czują tych, nie znają tych trików, czyli jak my mamy, czasem coś tłumaczymy dzieciom, czy sobie nawzajem, mówimy taki, no wiem, też miałam z tym problem, ale ja sobie to kojarzę tak, jak ktoś tam nie umie lewo, prawo skręcać, czy coś tam.
Nie wypracowali tego. Mhm. Tak.
A, o, a, a tacy ludzie nie mają tych trików.
Ja miałam taką nauczycielkę z kontrapunktu. Ona była taka, że wiesz, kontrapunkt, który to jest cie- mega ciężka rzecz.
Aha, aha.
I ona taka tłumaczyła coś tam i ty siedziałaś, ha? <laughs> Mogłaby pani jeszcze raz wytłumaczyć? Ona, wiesz co?
Ona, co tu tłumaczyć?
Ja ci to napiszę.
Tak.
Koniec.
No, masakra.
I ty masz gotowe, ale myślisz, okej, great.
Tak, tak. No i właśnie ta, ta łatwość tego czasem oznacza, że mm, mm, dlatego paradoksalnie czasem ten słabszy wirtuoz, w sensie słabszy muzyk jest dobrym nauczycielem, bo musiał coś wykminić sam, że musiał parę trików poznać, parę lat spędzić na złym ćwiczeniu, żeby coś w końcu dobrze ćwiczyć i, i fajnie jest też w związku z tym mm, znać różnych ludzi, którzy mogą coś dorzucić do naszego rozwijania się muzycznego.
Mhm. Tak. Myślę też, że dobry nauczyciel to też jest człowiek przede wszystkim. To musi być człowiek, który słucha muzyki, który zna różną muzykę, który umie, e, tak, który ma super gust, który, wiecie, nie przychodzi do tej roboty, żeby tam pograć <laughs> pół godziny z tym, jeszcze tak liczy.
Zajawkowiczem jest.
E, wiecie, że minutka do minutki się zgodziła, już idziesz, więc no, to jest takie...
Mhm. Mhm.
Często to się zdarza, bo no tak wygląda niestety rzeczywistość, ale wiecie, to ma być człowiek er, erudycja, jest takie słowo erudowany.
Jest.
Okej.
Muzyczny erudyta.
Muzyczny i generalnie życiowy, e, ciekawy człowiek dla waszego dziecka też, który przekaże mądrość róż-, różnego rodzaju, nie tylko tą taką techniczną dotyczącą instrumentu. To też człowiek, który e, nie jest tak ograniczony jednym instrumentem, tylko zna, że jeszcze oprócz fortepianu istnieje flet, trąbka i coś jeszcze.
Zgadzam się. Po prostu jest muzykiem w pełnym tego słowa znaczeniu, a nie tylko pianistą.
Bo, bo dokładnie, bo często się zdarza, to jest też pewnego rodzaju paradoks, że instrumentalista jednego, tego konkretnego instrumentu chodzi na przykład na koncerty wyłącznie tego instrumentu.
Albo w ogóle zna tylko tyle i wręcz gardzi innymi. Ma takie, o, dęte? Co to są instrumenty dęte?
Mm, tak, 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 tak.
<laughs> Perkusja.
<laughs> Tak, tak, tak.
Nie wiem czemu.
Tak. Albo na przykład, że mają e, jakiś tam wybrany gatunek, w którym grają. Naprawdę pianiści często tak mają, że mają na przykład z, dobrze im idzie Chopin, no to oni mają, nie wiem, dziesięć utworów, które całe życie grają w kółko, w kółko, w kółko, w kółko.
A muzyki współczesnej nie w ogóle.
Masakra. No cóż. W ogóle tam nie ma melodii, cóż ty, co tam grać?
E, no wiadomo, no właśnie. E, ja myślę, że znowu to jest ten wątek, na który mogłybyśmy gadać lata, więc musimy się powstrzymać tutaj.
Totalnie.
E, dużo powiedziałyśmy i to oznacza, i taki jest wniosek mój, i przez ca- całożyciowy, że trudno jest znaleźć dobrego nauczyciela muzyki, bo on musi być i świetnym muzykiem, i fajnym człowiekiem, i fajnym pedagogi- pedagogiem.
Tak.
Powiedziałabym nawet, że w przypadku muzyki mistrzem. Że jest coś takiego magicznego w uczeniu się muzyki, że człowiek, który, z którym muzykujemy, musi być takim naszym mistrzem, a nie tylko takim a, he, he, he.
Mhm.
Si.
Yy, nie wiem, nie umiem tego wytłumaczyć, ale jest, jest coś takiego. Dlatego szukajcie dobrych nauczycieli i warto jest po prostu spotykać się z różnymi ludźmi, z różnymi muzykami, którzy chcieliby nas pouczyć. Yy, warto za to zapłacić ciężkie hajsy, <laughs> dlatego że...
A, tak, jeszcze tylko jedną rzecz powiem, bo często jest tak, że znaleźliście nauczyciela, niby jest spoko, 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 w jakimś momencie widzicie, że to nie jest ten nauczyciel, ale głupio wam zmienić nauczyciela i uważacie, no tak głupio jest mi bardzo.
No. Mhm.
I to jest bardzo źle. A dziecko zawsze będzie głupio, bo ja pamiętam takie sytuacje, kiedy mi tak nie pasował nauczyciel i trzeba było go zmienić i wszyscy o tym mówili, ale nie zmieniliśmy tylko przez to, że było głupio.
Mhm. Ale jest... To nie jest żaden argument.
Źle.
To wszyscy wiemy, w sensie nauczyciele też się męczą z ludźmi, którzy, których nie chcą, z którymi nie mają takiego vibe'u, żeby ich uczyć.
Tak, ale to też jakby nawet jak obrażasz się czy coś tam, wiecie, lepiej to przeżyć, niż mieć traumę na całe życie.
<laughs> Tak. Ale nie zabić, to prawda, zgadzam się totalnie. Więc szukajcie fajnych y, sposobów na uczenie się muzyki, to jest moja zachęta. Teraz najważniejsze pytanie. Czy znaleźliście dobrego nauczyciela muzyki? Powiedzcie. E, możecie podać numer jego telefonu, e, jeżeli taka jest wasza, e, wasze polecenie.
Albo...
Oraz drugie bardzo ważne pytanie. Czy widzieliście, jakie mamy super buty? E, nie, to jest zupełnie związane, po prostu mamy białe buty i się jaramy. E, dziękujemy Wam.
Dziękujemy.
E, muzykujcie. E, goodbye.
Bye!